Nowa miejscówka, wykrzywione miasteczko już na mapie, a dziś omówimy sobie wszystkie jej szczegóły oraz przedstawię wam błąd pozwalający nam na niej budować. Hej, cześć, siemanko moi drodzy, ja jestem KelTi i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Zanim jeszcze zaczniemy, to oczywiście przypomnę, że jeżeli ci się ten film spodoba, to zostaw pod nim łapkę w górę, bo to naprawdę ważne, oraz zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli mnie lubisz i chcesz mnie wesprzeć, to możesz też pisać mój kod w sklepie KelTi Podłoga, będę ci bardzo wdzięczny, a teraz już zapraszam do oglądania. Wczoraj dokładnie o godzinie czternastej na serwery weszła aktualizacja zawartości dziesięć kropka zero. Jak to przy każdej aktualizacji zawartości nie weszło dużo zmian, więc nie trzeba było niczego pobierać. To, że nowości nie weszło dużo, nie znaczy, że nie są duże. Najważniejszą sprawą jest wyczekiwana i spodziewana się zmiana neowykrzywionych na wykrzywione miasteczko. Nasza dawniej najbardziej modernistyczna i nowoczesna miejscówka na całej mapie teraz zmieniła się w staroświecką lokację w klimatach westernowskich. Ale omówmy sobie jej szczegóły i wszystko, co w sumie się o niej dowiedziałem. Całe miejsce otoczone jest dziwną kopułą wyglądającą, jakby była zrobiona z jakiejś energii. Rift Beacon, czyli urządzenie, które było na neowykrzywionych i stworzyło wyrwę na niebie, zniknęło i to najprawdopodobniej właśnie ono cofnęło to miejsce w czasie i stworzyło to wielkie pole. Natomiast wyrwa na niebie wciąż tam jest i co najważniejsze, staje się coraz to większa i zaczyna dziwnie świecić. Ale co do samej miejscówki, jeżeli przejdziemy przez tą dziwną kopułę, to na górze ekranu pokaże nam się napis Witamy w wykrzywionym miasteczku. Zero budowania, zero niszczenia. Opis jest niezgodny z prawdą, ale o tym za chwilę. Dodatkowo nasz ekran cały tak jakby poszarzeje, a ma nadawać to właśnie takiego klimatu z dawnych czasów i chyba musicie się zgodzić, że spełnia swoją rolę. Grając męskim skinem, gdy wejdziemy na obszar wykrzywionego miasteczka, nasz skin otrzymuje strój piekielnego szeryfa, czyli skórki, która była do kupienia podczas Halloween i swoją drogą właśnie dziś wróciła do sklepu. A gdy wejdziemy tam ubrani w damski skin, dostajemy strój kowbojki, która była dostępna na pierwszym stopniu karnetu w sezonie szóstym. Po przekroczeniu progu tego miejsca automatycznie zablokuje nam się możliwość budowania, a na obszarze miasteczka nie jesteśmy w stanie zniszczyć niczego. Ani drzewa, ani budynku, ani nawet kamienia. Nie da się zrobić tego w żaden sposób, uwierzcie mi, próbowałem wszystkiego. Szkoda, że tylko połowa tego opisu się zgadza. Już kilkadziesiąt minut po pojawieniu się tej lokacji gracze znaleźli błąd, który pozwala na swobodne budowanie na całej tej miejscówce. Polega to na tym, że podchodzimy od strony zalewu zdobyczy, tam gdzie jest ten taki wielki kabel. Tuż przy nim budujemy schody, a następnie jedną podłogę. Teraz cała magia polega na tym, że edytujemy róg podłogi, stojąc tuż na przecięciu. Spadniemy wtedy na dół i zostaniemy tak jakby wepchnięci do wykrzywionego miasteczka. Nasz strój się nie zmieni, napis się nie pojawi, a my będziemy w stanie bez żadnego problemu budować na całej tej miejscówce. Zobaczcie tylko, jaki zdezorientowany był przeciwnik, gdy zbudowałem przed nim ścianę. Ale okej, nie zawsze można użyć tego błędu. Spytacie się, co jak wpadniecie w jakieś miejsce i utkniecie? Nie obawiajcie się, nic takiego się nie zdarzy. Miejscówka jest naprawdę dobrze przemyślana pod większością względów, o czym też powiem za chwilę. W każdym razie, wszędzie gdzie jest jakaś zamknięta przestrzeń, jakiś rów czy inne miejsce, w którym potencjalnie Można utknąć, zawsze jest coś, czym można się wydostać. Tu poukładane pudełka w schodki, a w jednym miejscu mamy nawet taki trochę biedacki, ale jednak parkour. No dobra, to teraz wady tego miejsca. Tutaj słabe jest to, że osoby, które są poza tą taką kopułą, są w stanie strzelać i normalnie zabijać osoby znajdujące się w wykrzywionym miasteczku. Jest to niefajne pod tym względem, że osoby poza tą lokacją mogą normalnie budować, a osoby w środku pola już nie mogą. Nie są w stanie przez to się w żaden sposób obronić poza po prostu ukryciem się. Gdy jednak przeciwnik zbuduje sobie skybase'a lub podbuduje się choć trochę do góry, to już sytuacja staje się bardziej skomplikowana. Ale to nic w porównaniu do największego zła, jakie Epic Games mogło zrobić. Roboty mogą przechodzić przez to wielkie pole. Wystarczyła jedna rzecz, jeden mały szczegół, a tą miejscówkę pokochałoby wielu graczy. Zakaz budowania, zakaz niszczenia, brak jakiejkolwiek możliwości ochrony, no może poza wejściem do jakiejś zamkniętej przestrzeni. A Epic Games daje możliwość robotom wchodzenia na westernowskie miasteczko z przeszłości. Boże, czy ty to widzisz? Roboty po prostu mogą chodzić sobie po tej miejscówce, siejąc postrach i spustoszenie, a ktoś, kto nie ma tam robota, nie może nawet zbudować ściany, aby uchronić się przed dziesięcioma rakietami lecącymi w jego stronę. To tak jak bić się jeden na jeden z kimś, kto posiada robota, a ty nie masz nawet materiałów do zbudowania czegokolwiek. Według mnie możliwość wchodzenia tam robotami powinna być kompletnie zablokowana, a gracze próbujący wejść tam robotem zostawaliby z niego wyrzuceni i robot zostawałby na zewnątrz. Kto jest za, pisze plus jeden w komentarzu. Ciekawe, czy ktoś się ze mną zgadza. Co do jeszcze ważnych rzeczy odnośnie tej lokacji, to jesteśmy w stanie spotkać tam bronie, które zostały z gry usunięte. Nie są to wszystkie bronie ze skarbca, a tylko niektóre wybrane. Mówię tu dokładnie o dubeltówce, sześciostrzałowcu, sztucerze oraz karabinie piechoty. Oczywiście normalne bronie takie jak M K również się tam pojawiają, ale jest to na mniejszą skalę niż na normalnych miejscówkach. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się, cześć!